ponieważ byłem zafascynowany drogą krzyżową w San Giovanni Rotondo. Doszedłem do tego idąc po nitce do Kłębka. Autorem tej drogi krzyżowej jest znany francuski rzeźbiarz Francesco Messina. No, był znany już y, na początku XX wieku ze swoich przepięknych rzeźb. Y, no, genialny twórca, porównywany nieraz z Michałem Aniołem. Jest 1949 rok. W swoim artystycznym świadku Rozmawia z przyjaciółmi i ktoś mówi mu, że jest taki zakonnik, że działa w San Giovanni Rotondo, ma na imię Pio. Pokazano mu zdjęcie. I on nagle przestał słuchać. Nie dlatego, że był zajęty czymś innym, tylko to zdjęcie zaczęło nie dawać mu spokoju. Nie słuchał nawet, kim jest ojciec Pio, co robi, jak żyje, czego naucza. Tylko popatrzył na fotografię tego zakonnika i na jego oczy. Jako artysta rozpoznał w tych oczach. Coś szczególnego. To spojrzenie ojca Pio, jego twarz zaczęła go fascynować. I powiedział o tym swojemu przyjacielowi. Ten mówi: To musimy jechać. Na początku nie chciał, ale ten jego kolega nie dał za wygraną. Pojechali do San Giovanni Rotondo. Ojciec Pio potraktował ich bardzo surowo. Yy, on zawsze wiedział, jak do kogo podejść. I mówi: Czego chcecie, o co wam chodzi? Francesco Messina mówi: Nie wiem, yy, chciałbym tylko ojca poznać, i no resztę oddaję ojca ręce. To jesteś w dobrych rękach. Proszę zejść na dół i przygotować się do spowiedzi. Ale ja nie chcę się spowiadać. Ojciec Pio już tego nie wysłuchał, poszedł dalej. Zeszli na dół, ojciec Pio podchodzi do rzeźbiarza i mówi: proszę się spowiadać. Ale proszę księdza, ja nie umiem się spowiadać. Ja żyję bez Pana Boga od dłuższego czasu. Ja nie wiem, co to znaczy spowiedź. Nie będziesz nic mówił. Ja będę zadawał pytania. Pytania jak celne strzały uderzały we wszystkie jego grzechy. Od wczesnego dzieciństwa, poprzez młodość, aż do tego momentu, Francesco Messina poczuł jakby jakaś latarnia morska, która rzuca światło. Jak wiemy, jak te latarnie działały, zaczyna tym swoim światłem, które się obraca, dotykać wszystkich bolesnych miejsc jego życia. I potem w swoich wspomnieniach Francesco Messina napisał: 11 kwietnia 1949 roku, Urodziłem się. Narodził się na nowo. Spotkał Jezusa. To nawrócenie zaowocowało nie tylko jego życiem już oddanym Bogu, ale jego twórczością. I wiemy, że jest autorem przespaniałych rzeźb, między innymi no, ta droga krzyżowa w San Giovanni Rotondo, ale też na przykład święty Karol Boromeusz i święta Katarzyna ze Sieny. O tym, że grzech nigdy nie zostaje przez Pana Boga pozostawiony bez konsekwencji. To prawda, ale wystarczy jeden ruch z naszej strony. Upadnięcie do stóp Jezusa i wszystko się zmienia. Bóg nie posłał swego Syna po to, aby świat potępił, ale po to, żeby świat został przez niego zbawiony.